Cześć, a w tym odcinku opowiemy sobie nieco na temat klusek na parze Virtu. To są takie kluski, które ja często wykorzystuję jako taką alternatywę dla ziemniaków czy ryżu do obiadu. A to z tego względu, że takie kluski napra- naprawdę szybko można przygotować. Mega fajny produkt, myślę, że bardzo fajnie smakuje. Ja sobie je kupuję od czasu do czasu właśnie, żeby urozmaicić nieco obiady. Jeżeli chodzi o kwestie, na które warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi właśnie o kluski na parze Virtu, no to są to sprawy związane oczywiście z, ze składnikami, z wartością odżywczą, z gramaturą i innymi kwestiami. Po pierwsze, jeżeli chodzi o gramaturę, tutaj jak sami widzicie mamy trzysta gram masę netto. No i cena takich klusek w sklepie to około pięć złotych, a zatem jak sami widzicie tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć klusek, mniej więcej tyle znajduje się właśnie w takim opakowaniu, a zatem generalnie dość sporo tych klusek jest. Jeżeli chodzi o przygotowanie takiego produktu, no to tutaj wystarczy tak naprawdę wykonać taką obróbkę cieplną tego produktu do temperatury minimum osiemdziesięciu stopni. No i takie kluski tak naprawdę będą już gotowe praktycznie do spożycia. Jeżeli chodzi natomiast o składniki, tutaj przede wszystkim trzeba wiedzieć, że głównym składnikiem jest oczywiście w takich kluskach mąka pszenna. Dalej mamy również wodę, mleko, cukier, drożdże, olej rzepakowy, pasteryzowana masa jajowa, sól, substancja spulchniająca, węglany sodu. No i produkt może też właśnie zawierać gorczycę, seler czy nasiona sezamu, czy też soję, tak? Jeżeli chodzi o mm, składniki, no tak samo widzicie, wygląda to naprawdę dobrze. Tak naprawdę mega fajnie pod względem składników. Myślę, że tutaj nie ma się do czego przyczepić. No i jeżeli chodzi o wartość odżywczą tego produktu, oczywiście ona jest podawana w przeliczeniu na sto gram. Mamy tutaj dwieście sześćdziesiąt jeden kalorii, e, mamy dwa przecinek dziewięć grama tłuszczu, czterdzieści dziewięć gram węglowodanów, siedem przecinek siedem grama białka, no i soli jeden przecinek jeden grama, e, a zatem pod tym względem również dość dobrze się to wszystko prezentuje. No i takie kluski mniej więcej wyglądają w taki sposób, oczywiście po przygotowaniu również podobnie wyglądają. Tutaj wygląd raczej zbytnio się nie zmienia po przygotowaniu. Jak sami widzicie, bardzo apetycznie te kluski się prezentują. Na ile bym ocenił ten produkt? Myślę, że na dziewięć na dziesięć. Bardzo fajny produkt, bardzo, bardzo na pewno urozmaici nam obiad, jeżeli zdecydujecie się na zakup takiego produktu. No i myślę, że jak najbardziej warto, jak najbardziej warto na pewno sobie wypróbować takie kluski takie kluski na parze, bo po prostu myślę, że jest to ciekawa propozycja, jeżeli chodzi właśnie o taki zamiennik dla, dla ziemniaków, dla ryżu, tak, dla kaszy. Wtedy rzeczywiście, jeżeli znudziło Wam się wcześniej wymieniane jedzenie, no to myślę, że taka opcja może być tutaj słusznym wyborem. A zatem tak to wszystko mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o kluski na parze Virtu. Ja jak najbardziej polecam Wam ten produkt, natomiast jestem ciekaw, co Wy sądzicie właśnie o tych kluskach. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu swoje własne spostrzeżenia na ten temat. A tymczasem to tyle. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.